isanok.pl. Twoje pierwsze źródło informacji. Twoje pierwsze źródło informacji.
Zrobię.
To burmistrz stoi na dole chyba.
No mało ważne.
Mało.
Około godziny 16 doszło do nas zgłoszenie. Mężczyzna zawiadomił, że w budynku znajduje się paczka z nie wiadomo jaką treścią w środku, niewiadomego pochodzenia, podejrzana dla niego. Zostały podjęte wszelkie czynności, zabezpieczone miejsce, wezwane wszelkie służby. Po przeprowadzeniu czynności przez grupę pirotechniczną okazało się, że nie jest to ładunek wybuchowy. W tym momencie trwają oględziny w celu ustalenia, co to znajdowało się w tej paczce podejrzanej. Wszelkie wiadomości będą wiadome dopiero po czynnościach.
Sygnały od policji, od straży pożarnej, straży miejskiej. Normalnie w sytuacjach takich trzeba zachować procedury bezpieczeństwa, zamknięcie ulic, odcięcie prądu, odcięcie gazu, normalna, standardowa procedura. Na szczęście stało się w porządku, nie ma żadnego zagrożenia, nie było zagrożenia. Ładunek, który określony zostanie praktycznie jako nie ładunek, tylko jako materiał inny, został próbnie odpalony. Po prostu ekipa nie miała rentgena, który mógłby prześwietlić całą siatkę czy miejsce. Dosłownie musieliśmy taką akcję przeprowadzić. Jest to standardowe dla bezpieczeństwa i robi tak cały świat i nie może być inaczej w Sanoku.
Ten z tym różowym, no to on jest. Ale ma fajne teraz. O, to
Kurde, kot chyba poszedł.